Dobry wieczór, witamy wszystkich bardzo serdecznie. Od razu na początku przepraszamy za spóźnienie.
Вітаємо усіх присутніх. Дуже перепрошуємо за запізнення.
Chyba ktoś przecenił umiejętności naszego kierowcy, no i niestety staliśmy praktycznie godzinę przez miasto, żeśmy jechali.
На жаль, майже цілу годину були у корку.
Także teraz oficjalnie chciałem wszystkich bardzo serdecznie powitać na oficjalnej konferencji reprezentacji Polski przed eliminacyjnym spotkaniem do Mistrzostw Świata grupy H Ukraina-Polska, meczem, który odbędzie się w dniu jutrzejszym na tym właśnie stadionie o godzinie 21 czasu lokalnego.
Офіційно вітаю усіх на офіційній прес-конференції збірної Польщі і вітаю всіх із завтрашнім матчем, який відбудеться о 21 годині.
Ze mną na konferencji jest obecny selekcjoner reprezentacji Polski, trener Waldemar Fornalik oraz napastnik naszej reprezentacji Robert Lewandowski.
Wieczór.
На сьогоднішній прес-конференції присутній тренер Вальдемар Форналік і
Fornalik. Robert Lewandowski.
Роберт Левандовський. Перепрошую.
Poprosimy w takim bądź razie selekcjonera o kilka słów na temat jutrzejszego spotkania, a później oczywiście przejdziemy do pytań.
І зараз скаже кілька слів тренер, а пізніше перейдемо до питань.
Przede wszystkim dobry wieczór Państwu. Krótko, bo czas też nagli. No jest to dla nas bardzo ważne spotkanie. Ktoś powie, że nasze szanse są niewielkie, ale dopóki te szanse są, to postaramy się zrobić wszystko, aby tę szansę wykorzystać. Ten mecz jest najważniejszy, nie skupiamy się na tym ostatnim, więc jestem przekonany, że drużyna pokaże pełnię swoich możliwości w tym spotkaniu i zaprezentujemy się z dobrej strony.
Добрий вечір усім. Коротко, бо часу мало. Ця зустріч для нас дуже важлива і наші шанси, звісно, малі, але ми постараємося використати їх наповну.
Dziękuję. Poprosimy o pytania.
Дякую, питання.
Proszę, pan Szymon Borczuk.
Dzień dobry, Szymon Borczuk z Telewizji Polskiej. Robert, chciałem ciebie spytać, bo Mateusz Klich powiedział coś takiego, że on ma wrażenie, że właściwie chyba tylko sami piłkarze i trener już wierzą w ten awans, bo widzisz, nie widzi tej wiary wśród kibiców, wśród dziennikarzy, więc jakbyś mógł zachęcić kibiców do oglądania meczu i jakoś tę wiarę mimo wszystko w nich wlać?
Питання до Роберта про його думку, про те, що лише тренери і гравці вірять у перемогу Польщі. Власне, прихильники польської збірної сумніваються. Власне, думка Роберта.
Znaczy przede wszystkim my musimy na boisku pokazać to, co chcemy osiągnąć w jutrzejszym spotkaniu, a czy ktoś w nas nie wierzy, czy wierzy, no to już tak naprawdę dla nas nie ma większego znaczenia. Najważniejsze jest to, co my czujemy i to, co wiemy, co możemy zrobić i dlatego to jest dla nas najważniejsze, więc jeśli przyjdziemy do tego spotkania od początku skoncentrowani i wiedzący, co chcemy zrobić, to myślę, że powinniśmy być dobrej myśli i tak jak mówię, no jeśli w tym meczu wszystkie wykonamy założenia taktyczne, to na pewno będzie nam się łatwiej grało.
Покажемо на полі, вірять, все, що можемо, покажемо на полі, а вірять у нас прихильники чи ні, це вже інше питання. Головне, що думаємо ми, як ми себе відчуваємо. І якщо будемо вірити у свою перемогу, то так і буде. І постараємося виказати всі свої сили на полі.
Proszę.
Dobry wieczór panowie, Sergiusz Ryczel, Sport. Pytanie może do obu panów, ale najpierw do trenera. Panie trenerze, proszę powiedzieć, na ile materiał z pierwszego meczu pomiędzy oboma zespołami był dla was ważnym punktem każdej niemalże z odpraw? Czy rzeczywiście ten poprzedni mecz to jest taki podstawowy materiał do analizy, żeby wiedzieć dokładnie, jak zagrać z Ukrainą?
Питання в першу чергу до тренера. Попередній матч, наскільки він був важливим і які результати після результати аналізу цієї гри і як вони вплинуть на завтрашню гру?
No na pewno jest to jeden z istotniejszych meczów do analizy przed meczem z Ukrainą, ale też oglądaliśmy inne spotkania zespołu ukraińskiego. Przeanalizowaliśmy skrupulatnie to ostatnie nasze spotkanie, jak również grę drużyny ukraińskiej w meczach z tymi silnymi przeciwnikami. Widzieliśmy, gdzie popełniliśmy takie zasadnicze błędy, które, aby myśleć o korzystnym wyniku, no nie mogą się powtórzyć w jutrzejszym meczu. Dlatego położyliśmy nacisk na tą analizę i zawodnicy konkretnie i jasno dostali przekaz, gdzie te błędy zostały popełnione.
Цей матч для нас буде дуже важливим, і попередні матчі, і інші матчі України з іншими командами ми проаналізували. Ми бачимо свої слабкі сторони, ми проаналізували їх і старатимемось надалі їх не допускати.
Proszę jeszcze.
Czy wy macie rzeczywiście świadomość, co zrobić i czy macie przekonanie, że teraz już wiecie więcej, o wiele więcej, co zrobić, żeby tych błędów uniknąć i żeby Ukraińców teraz pogonić, a nie oni was?
Питання до Роберта. Чи знаєте ви точно, що робити, щоб виграти у українців?
Przede wszystkim, tak jak trener powiedział, wiemy, jakie błędy popełniliśmy w tym pierwszym meczu. Też wiemy, jakie zespół Ukrainy ma mocne strony i zdajemy sobie z tego sprawę, że musimy też w jakimś stopniu się przeciwwskazać tym, czego nie zrobiliśmy w pierwszym meczu. Wiadomo, że zespół Ukrainy jest bardzo mocnym przeciwnikiem, ale ja wierzę w to, że stać nas przede wszystkim tutaj na to zwycięstwo.
Як сказав вже тренер, ми знаємо свої слабкі сторони, знаємо, які сильні сторони України і постараємося виграти цей матч.
Dziękuję bardzo. Proszę.
Анатолій Волков, сайт Футбол.ua. Питання до пана Форналіка. Скажіть, будь ласка, Маріуша Левандовського списали з Шахтаря уже багато років тому. Він два сезони провів у першій українській лізі і йому зараз 34. Якби він не грав в українському чемпіонаті і не знав його досконало, ви все одно б викликали його? Дякую.
Перепрошую, повторіть, будь ласка, гравця.
Маріуш Левандовський.
Pytanie o Mariuszu Lewandowskim, czy on będzie... Перепрошую, з якого клубу виключено?
Sewastopol.
З якого клубу був виключений і яка є ситуація зараз?
Znaczy się, myślę, że
Przepraszam.
Może ja pomogę trochę w tłumaczeniu.
Przepraszam bardzo.
Pyta się pan redaktor, dlaczego pan powołał Mariusza Lewandowskiego, który ma już 34 lata i przez 2 lata grał poza najwyższą klasą rozgrywkową na Ukrainie. Czy powołałby go pan na to spotkanie, gdyby nie to, że gramy akurat przeciwko Ukraińcom?
przede wszystkim Mariusz w tym sezonie gra regularnie, gra wszystkie mecze, jest w dobrej formie i to był decydujący czynnik o powołaniu Mariusza na to spotkanie. No, na pewno też braliśmy pod uwagę to, że gra na Ukrainie wiele, wiele sezonów, zna tych zawodników i to też był jakiś mały czynnik, który zadecydował, ale przede wszystkim względy sportowe decydowały o tym, że Mariusz dostał powołanie na to spotkanie.
Mariusz у дуже хорошій фізичній формі, і це було однією з найголовніших причин. І він грає вже не вперше в Україні, що дало теж свою, що також вплинуло на таке рішення.
Dziękuję bardzo. Są jeszcze pytania?
Dobry wieczór, Marcin Fedak, Polsa Sport. Do obu panów. Michał Fomienko powiedział na konferencji prasowej, panie trenerze i Robert, że ten mecz rozegra się w głowach, że tak naprawdę taktyka jest ważna, nieważne kto wyjdzie, kto na jakiej pozycji, ale to wszystko rozegra się w głowach piłkarzy. Takie pytanie do Roberta też, bo ty grasz te mecze wagi ciężkiej praktycznie co chwilę i ważna jest taktyka, podejście do meczu, przede wszystkim to nastawienie i to, co ma się w głowie.
Питання до тренера і також до Роберта. Михайло Фоменко сказав, що гра буде відбуватися більше гра буде залежати від кожного гравця. І питання до Роберта. Przepraszam, jaka była ostatnia część? Do Roberta właśnie.
Znaczy przede wszystkim wiadomo, że piłka nożna jest taką grą, gdzie głowa to jest naprawdę ważny element i przede wszystkim niezależnie od tego, na jakim poziomie się gra, to trzeba wiedzieć, jak podchodzić do takich meczy, szczególnie jeśli mówimy o takim meczu, jakim będzie mecz jutrzejszy, ale myślę, że z tym nie będzie problemów. My, tak jak powiedziałem wcześniej, my przygotowywaliśmy się już wcześniej do tego meczu, wiemy, o co gramy i tak naprawdę to jest dla nas najważniejsze to, co umiejętności tak naprawdę. Wiadomo, że głowa też gra i mam nadzieję, że jeśli chodzi o ten aspekt, no to my będziemy silniejsi od Ukraińców.
Голова є важливим. Футбол є такою грою, у якій голова теж дуже важливою є. І я думаю, що проблем із матчем не буде, що ми знаємо, як треба грати, і спробуємо виграти в українців.
Dziękuję. Proszę.
Володимир Носков, Радіо Свобода. А скажіть, будь ласка, враховуючи досвід гри із «Металістом», які б ви сказали про нього слова про особливість цієї команди? Ой, господи, перепрошую, збірної, так, перепрошую. І друге питання, ви, мабуть, знаєте про надзвичайні екстремальні умови, в яких завтра буде вестися гра, враховуючи зі скандалом. Чи це впливає якось на настрій у команді, чи всі охочі вболівальники потрапили з польської сторони на цей матч, що відомо вам?
Pytanie o że reprezentacja Polski ma już doświadczenie, duże doświadczenie gry z reprezentacją Ukrainy. I pytanie o ekstremalne warunki jutrzejszego spotkania, że czy to będzie miało wpływ na reprezentację, na zawodników, cała sytuacja z kibicami. Czy wszyscy polscy kibice mają dostęp do
No nie, z tego co orientuję się, to nie będzie naszych kibiców poza nieliczną grupą ludzi związanych z drużyną. Natomiast jest to też jeden z elementów przygotowania do tego spotkania. Zawodnicy zostali zapoznani z atmosferą, jaka panuje na meczach drużyny ukraińskiej na ich terenie i myślę, że w tym elemencie będziemy przygotowani na to, co będzie działo się na stadionie.
Наскільки я знаю, не всі прихильники польської команди мають змогу бути на матчі, але будемо орієнтуватися, наша команда буде орієнтуватися вже завтра у всій ситуації.
Dziękuję. Poprosimy o ostatnie dwa pytania.
Dziękuję. Jurij Stryhun, Gazeta po ukraiński. W spotkaniu w Warszawie Polska była zaskoczona szybkiej bramki Jarmolenki już na drugiej minucie. Ale w tym spotkaniu nie zagrałem, czyli najlepszy ukraiński piłkarz Jewhen Konoplianka. Czy prawda, że pan ma jakiś plan, że wstrzymać tego ukraińskiego zawodnika? No i właśnie jaki to plan, bo mogę dostawić defensywie polskiej wiele kłopotów.
Wie pan, no, plan na pewno musimy mieć, no bo trudno, aby przyjechać i grać z drużyną Ukrainy, wiedząc, co jest ich silną stroną i nie być przygotowanym na to.
Dziękuję.
Zdajemy sobie sprawę, gdzie jest siła drużyny ukraińskiej. Pan powiedział, że w pierwszym meczu drużyna ukraińska zaskoczyła. No nie, tak nie do końca, po prostu popełniliśmy błędy, o których, które można było przewidzieć, bo widzieliśmy mecz Ukrainy na Wembley. To był bardzo podobny mecz, gdzie zremisowali 1-1 i w pierwszych 15 minutach Ukraińcy mieli chyba jeszcze więcej sytuacji niż w Warszawie. Nie wykorzystali tego, po prostu zabrakło im tam precyzji. No, na nasze nieszczęście w tym meczu te bramki padły. Wiemy, przygotowywaliśmy się na to i myślę, że jutro to będzie widać.
Грати було дуже важко, ми знаємо сильні сторони України і помилки, яких ми допустилися у попередньому матчі, їх можна було передбачити. Чи були ми дуже здивовані грі в Україні, коли рахунок був вже 1-1? Важко сказати, чи були ми вражені, але, як вже було сказано, сильні сторони України ми знаємо, всі помилки, які можна було передбачити, також врахуємо. І, на жаль, ми той матч програли, але тепер будемо пробувати виграти.
Dziękuję bardzo. Poprosimy o ostatnie pytanie, jeśli takowe jest.
Останнє питання.
Денис Квартальнов, Спортэкспресс в Украине. Вопрос такой. Ни для кого не секрет то, что этот матч мог состояться при пустых трибунах. Вот для сборной Польши было бы выгоднее играть на пустом стадионе в Харькове, или же для поляков также важна поддержка, даже пусть там и чужая?
Nie jest tajemnicą, że mecz mógłby się odbyć bez kibiców. Dla Polski byłoby lepiej grać z kibicami czy bez nich, bo
Powiem wprost, ale mecz jest przy publiczności i tu nie ma co gdybać, co by było gdyby. Na pewno byłaby to niecodzienna sytuacja.
My spotkaliśmy się już z taką niecodzienną sytuacją przy powtórzonym meczu z Anglią, także to już jest jak gdyby poza nami i mecz jest rozgrywany przy pełnej publiczności.
Не треба думати, що було б, якби. Матч відбудеться із вболівальниками, тож будемо грати.
Jedynie co możemy żałować, to tego, że nie będzie naszych kibiców, bo to jest też duże wsparcie dla drużyny.
Нам дуже прикро, що не буде наших вболівальників, бо оскільки це дуже підтримує команду.
Dziękuję bardzo. Przepraszamy jeszcze raz za spóźnienie i oczywiście zapraszamy na 15 minut pierwszego treningu.
Дуже дякуємо, перепрошуємо ще раз за запізнення і запрошуємо на тренування.